Bliscy osób cierpiących na zaburzenia psychiczne są niewątpliwie w trudnym położeniu. To są osoby, które na co dzień muszą radzić sobie zarówno z objawami, trudnościami chorego, jak i swoimi trudnościami w opiece nad nim. To są osoby, które najdłużej spędzają czas z chorym. Pomoc psychologa, terapeuty, lekarzy czy innych specjalistów w pewnym momencie się kończy. Ich praca nie kończy się wcale, a na pewno trwa zdecydowanie dłużej. Ponadto odgrywają oni bardzo ważną rolę w procesie powrotu chorego do zdrowia, czy też do lepszego funkcjonowania. A więc są oni z jednej strony bardzo ważni, ale też bardzo obciążeni. I należy je otoczyć szczególną opieką oraz wsparciem, wsparciem szeroko rozumianym. W pierwszej kolejności powinny one móc korzystać ze wsparcia emocjonalnego, czyli mieć taką przestrzeń, takie bezpieczne warunki, w których mogą mówić o swoich trudnościach, mogą wreszcie bardziej skoncentrować się na sobie, na swoich potrzebach, gdzie mogą wyrazić te wszystkie e, trudne emocje, które są jak najbardziej uzasadnione w ich sytuacji. I to jest i lęk, i złość, i frustracja, poczucie winy, poczucie krzywdy. E, Takie miejsce oczywiście daje gabinet psychologa, ale równie dobrze może to być, mogą to być spotkania z innymi osobami, często o podobnych trudnościach, podobnych problemach. Poza wsparciem emocjonalnym bardzo ważne jest także wsparcie informacyjne. Wsparcie, które powinno w pierwszej kolejności płynąć ze strony tych wszystkich specjalistów, którzy profesjonalnie zajmują się chorym. A więc chodzi tu o informacje, które pozwolą rozszerzyć wiedzę takiego, takiej osoby na temat sytuacji chorego, jego trudności, objawów, ale także na temat własnej sytuacji, swoich możliwości i ograniczeń. Tego typu informacje powinny płynąć ze strony tych wszystkich specjalistów, którzy profesjonalnie zajmują się chorym. Te informacje są szczególnie ważne z uwagi na to, że to one ułatwiają codzienne radzenie sobie z codziennymi problemami. Poza informacjami te osoby także potrzebują konkretnych instrukcji, a więc mowa tutaj o wsparciu takim bardziej instrumentalnym. Instrukcji co do tego, co mają robić, jak mają robić, jak postępować, jak komunikować się z chorym, tak by nie, po pierwsze, przede wszystkim zadbać o siebie, o swoje zdrowie, swoje potrzeby, a jednocześnie nie wzmacniać tych problemów chorego. Bowiem takim częstym błędem, nieświadomym błędem, wynikającym właśnie z troski, miłości niejednokrotnie, popełnianym przez bliskich, przez osoby zajmujące się na co dzień osobą chorą, to jest nadmiarowa uwaga, nadmiarowa koncentracja uwagi na, na chorym.
Przyjmowanie nadmiernej odpowiedzialności, wyłączanie go z wszelkiego rodzaju zadań, obowiązków, ról życiowych. Tego typu zachowania, po pierwsze, mogą dać taką informację choremu, że rzeczywiście jest bezradny, zależny od innych, niezdolny do decydowania o sobie, a więc także podejmowania takiego wysiłku, jakim jest zmiana tej sytuacji na lepszą, praca nad sobą. Ponadto takie zachowania bliskich także mogą być traktowane jako wtórna korzyść i tym samym też odraczać ten krok ku, ku, ku zmianie, zmianie, która jest niejednokrotnie trudna, wymagająca. No i oczywiście na koniec trzeba też wspomnieć o wsparciu rzeczowym, materialnym, nieraz finansowym, ale także o tym, że, że należy mieć wokół siebie też takie osoby fizycznie, które, z którymi można dzielić opiekę nad chorym, którym można powierzyć pewne obowiązki i tym samym mieć więcej czasu, przestrzeni dla siebie, odetchnąć trochę od tych codziennych trudności.